Witam wszystkich. Słuchajcie, no trochę nie nagrywałem. Miałem trochę urlopu takiego od wszystkiego, jak to się mówi. To, co widać z tyłu, tamten domek, to już on prawie, prawie, nie? Jest pokryty, czeka na dachówkę. Znaczy dachówka już jest i za chwilę będę ją tam robił, więc już może coś wam też pokażę. Słuchajcie, no ten domek przeżył już kataklizm. Może wam go pokażę tak na szybko.
Domek przechodzi próbę ognia. Zobaczymy, czy po tej ulewie będzie jeszcze dalej stał.
I stoi dalej, także nie będzie chyba tak źle. Dachówkę położymy może dzisiaj, dziś, jutro. Niestety pomocnik znowu zawalił i muszę to robić sam. No takie życie. Poza tym co? No w międzyczasie jeszcze byłem w takim fajnym miejscu, chyba w piątek czy w sobotę. Też wam wstawkę taką zrobię, żebyście zobaczyli budynek, który mi osobiście się podoba. Ja wiem, że wiele osób powie, że najlepiej to zburzyć, ale może zobaczcie, co to jest i gdzie byłem.
Taki dom do rozbiórki. Jakieś poniemieckie siedlisko. Trudno powiedzieć, co tu było. Nie znam historii tego domu. Dosłownie 10 metrów za tym domem jest jezioro. Działka jest bardzo duża. Też jak widać. No cóż, takie nagranko króciutkie dla tego, żeby pamiętać, jak to wyglądało.
Także jak widać było budynek stary po niemiecki. Ja już teraz jestem po rozmowie z właścicielem i wiem o tym, że to była stara szkoła. Ja tam jeszcze jak nagrywałem, to nie rozmawiałem z właścicielem wcześniej. Dopiero po nagraniu tego filmu, takiego króciutkiego. On był dłuższy, ale dźwięk był tragiczny, bo nie wziąłem z sobą mikrofonu, niestety, i tak tylko dlatego taka zajawka krótka. I wiem, że w tym budynku była kiedyś szkoła. Poniemiecka szkoła, znaczy budynek był poniemiecki, przed wojną też była szkoła, po wojnie za komuny była też szkoła. Ta szkoła została zamknięta, z tego co mi właściciel powiedział, w 2002 roku, czyli 21 lat temu i widzicie, jak budynek został zniszczony. Zniszczony, no sam z siebie zniszczał, po prostu nikt o niego za bardzo nie dbał, tak? Poszła jedna dachówka, druga, za chwilę jak woda leci wam, to już jest w zasadzie po budynku. To nie tylko ze starym tak by się stało, ale tak samo stałoby się z nowym. Jeżeli będzie gdzieś woda zaciekała, to dosłownie jest degradacja bardzo szybka. I takie życie. To, czy takie budynki komuś się podobają, czy nie, no to jest zupełnie też inna sprawa.
Bo to trzeba mieć gusta, tak? Komuś się podoba coś starego, komuś coś nowego, tak? Tutaj ten budynek, chodzi o jak gdyby historię tego terenu, tych terenów, że takich budynków w takim stanie, oczywiście on jest bardzo mocno zniszczony, bardzo mocno, ale same ściany, mury, podbudówka, fundament jest w bardzo dobrym stanie. No niestety pójdzie do rozwalenia. Rozmawiałem z właścicielem i stwierdził, że ja rozumiem jego powody, ma do tego prawo i tak niech zostanie, tu nie ma o czym dyskutować, z tym, że z drugiej strony budynek ma naprawdę potencjał do zrobienia czegoś a la agroturystyka, ewentualnie jako nawet siedlisko. Tutaj też Wam powiem, że wiadomo, niektórzy wolą nówkę BMK, czy też nówkę Audi albo Mercedesa, super, bryka, wygodna, tylko że to jest normalny samochód, tak samo jak z budynkami, nowoczesna stodoła, nowoczesny dom, ich jest wszędzie pełno. Na te domy moje, wasze, nasze, nikt nie zwraca uwagi, wam się podobają, a ktoś inny z nich się śmieje. Ale jeżeli jedzie stary samochód, 50-letni czy 100-letni, to każdy, prawie każdy, większość ludzi z takim samochodem się ogląda. Te nówki to są tylko, wiecie, nie wiem, dla podniesienia własnego ego albo coś tam, że mam nówkę Mercedesa, a jeszcze jak ktoś się takim samochodem chwali, to dla mnie to w ogóle już jest katastrofa totalna. No ale wiadomo, niektórych stać na takie samochody, a niektórych nie stać. Mnie na przykład nie stać, ale nawet jakby było mnie stać, no to bez sensu by było mi kupować, nie wiem, zresztą może bym kupił, trudno mi powiedzieć, no. Jakby mnie było stać. Ale mnie nie będzie stać i mam nadzieję, że zresztą niepotrzebny mi jest taki samochód. Sami wiecie, czym jeżdżę i jest ok. Ale tutaj właśnie chodzi tak samo z domami. Te wszystkie nowe domy są jakie są. Szkło, beton, takie no, komuś tam się podobają, ale one nie mają żadnego takiego naprawdę jakby przyszłościowego uroku. A budynki sprzed 100 lat albo i więcej są budynkami coraz rzadziej spotykanymi przede wszystkim. Kurczę, wiatr tu wieje, dlatego siedzę w kurtce, jest bardzo zimno. No dobrze, że nie pada jeszcze, ale ma być jeszcze bardziej wietrznie, więc nie wiem, jak z tą dachówką dzisiaj będzie. Może coś tam ogarniemy. No i tyle, no za chwilę pójdziemy tam, no nie będę tutaj też się rozgadywał o tym, co kto lubi, tak? Dla mnie na przykład, tylko tak w skrócie wam powiem, że te wszystkie nowoczesne domy to są takie zwykłe, no po prostu są, tak? Tak samo jak te samochody. Są, dobra, miej sobie tego najnowszego Mercedesa, ciesz się nim jak dziecko i niech tak będzie. Tak samo jest z tymi domami. Ale te domy i te samochody nie mają duszy tak zwanej. A wszystko to, co jest takimi właśnie starymi rzeczami, to są najczęściej już perełki. Bardzo mało ich zostaje tutaj, bo ja rozumiem też, że niektóre domy nie mają takiego jakby Nie wiem jak to nazwać, no czegoś w sobie, żeby to naprawić, tak? Wyremontować. Po prostu nie nadają się, są już tak zaniedbane, mury mają zgniłe, że ciężko byłoby coś tam zrobić. Ale są, jak właśnie ten przypadek, ta stara szkoła, można byłoby to ogarnąć. Pieniądze są jakie są. Myślę, że pewnie wyszłoby tyle, co postawić nowy dom, a w takim domu można też zrobić wszystko na nowo, tak? Czyli wszystkie instalacje, wszystko nówka z wygodami, żeby tam nie było żadnych problemów. Ocieplenie, ktoś powie, ocieplenie od wewnątrz damy, też nie ma problemu. No ale właściciel podjął taką decyzję, ja już Wam chyba mówiłem, rozmawiałem z nim, więc rozumiem jego argumenty, nie ma co tam się spinać ani coś. Po prostu, no, tyle, że dobra i ciekawa informacja, że z tego co wiem, to ta cegła z rozbiórki pójdzie na zamek, stary pokrzyżacki zamek też w Ełku, więc będzie tam wykorzystana dalej, nie zostanie wyrzucona gdzieś w bagno, zakopana itp. itd. No i tyle tutaj o tym. A co? No jak widać z tyłu ten domek już sobie stoi. Lepiej, gorzej, ale jest. Teraz została tylko dachówka. Pomalować drugi raz. Zaraz tam przejdziemy się, Wam pokażę trochę bliżej, jak ten wiatr może trochę ustanie. Pomalować drugi raz, bo raz malowana była decha wcześniej. Czyli teraz drugi raz zaimpregnować. No, porobić narożniki, ale to myślę, że troszkę później, a na dzień dzisiejszy, powiedzmy dzisiaj, jutro, 2 dni, położę dachówkę. No samemu to trochę ciężko, bo to trzeba najpierw, wiecie, wrzucić, potem rozłożyć, ale pomalutku tam sobie tą sprawę ogarniemy i już będzie jakby góra prawie skończona, tam zostaną tylko obróbki boczne, wiatrownice, ze względu na to, że nie zdecydowałem się na zakup oryginalnych dachówek bocznych. Nie wiem, jak one się nazywają, te boczne. Chyba tak, boczne, nie? Dachówki. Gąsiory będą normalnie, takie jak dachówka, a wiatrownice będą z blachy. Po prostu chodzi o koszta. Dużo liczyłem, że będzie to dużo mniej kosztowało, a kosztuje ile? A będzie kosztowało ile będzie kosztowało. Może nagram o tym film tak mniej więcej dla Was, żeby powiedzieć, ile kosztuje budowa takiego domku. Pamiętajcie, szopy, drewutni, bez ocieplenia, bez żadnego wykończenia. Tylko czyli jak gdyby postawić samą bryłę z wykończeniem zewnętrznym, tak? Że to będzie wykończone już na zewnątrz. Także co, lecimy tam bliżej, pokażę Wam jeszcze, jak to się posunęło, bo z daleka to pewnie mało widać. I tyle.
Cała konstrukcja już jest skończona, tylko położyć dachówkę. Wiadomo, ja używałem tu takich tych wróblówek badziewnych, tych plastikowych, nie? No ale dałem, bo dałem. Ogólnie tutaj jest zrobiony feler, ale nie będę tam tłumaczył Wam, o co chodzi. To troszeczkę tutaj się inaczej robi. Rynna już zamontowana. Dachówki będą leżały tak jak leżą. Tu pójdzie później tylko blacha taka, nie? Wiatrowa, czy tam wiatrownica jakby się nazywa. Ona będzie gdzieś do tej pory, tak gdzieś do tej pory. I będzie nam tu zasłaniała, to będzie widoczne. I tyle. Tu narożniki, co Wam też kiedyś wcześniej mówiłem, to jest tylko prototyp, żeby dla Was pokazać, bo to trzeba wcześniej pomalować. Tu jak komuś przeszkadzają takie rzeczy, jak na przykład wkręt, nie? To może sobie to zaszpachlować, ewentualnie użyć gwoździków bez łbów, żeby nie było tego widać. I najlepiej też właśnie najpierw sobie to skręcić ładnie, wymierzyć wszystko, żeby Wam pasowało, skręcić i potem przykładacie tylko trzy śruby, czy tam też gwoździki, żeby nie były widoczne. I jeżeli oczywiście komuś to przeszkadza, nie? I mamy taki narożnik. Po co się to robi? Po to się to robi, z tym, że to trzeba najpierw pomalować. Ja to zrobiłem, tak jak Wam mówię, tylko na próbę, żeby było i z tej strony zaimpregnowane, i z tej strony, żeby właśnie zlikwidować takie wszelkie brzydkie rzeczy, które wychodzą nam na rogach. Śruby, nie śruby, zacięcia nie są dokładne. Ktoś, kto by tam próbował, to może by mu się udało, ale ogólnie lepiej stosować coś takiego. Tutaj też wstawiłem okienko już, także prawie, prawie jest zamknięte. Badziew z marketu, to w sumie jest nieważne, aczkolwiek żałuję, że nie wstawiłem tego. To jest odzysk z Niemiec, to by było oczywiście zlikwidowane, ale nie załapałem, że posiadam takie coś na stanie. Tutaj na wiosce u brata było sobie stało, a ja dopiero je znalazłem, jak postawiłem już konstrukcję pod wymiar tego okna i wstawiłem dlatego te. Te by było tutaj dwa razy lepsze niż ten badziew z marketu, nie wiem, za 300. Tak jak Wam mówiłem, powiem Wam, ile to wszystko mniej więcej kosztowało. Dzisiaj zapłaciłem też już za dachówkę, więc w większości już mam wszystkie koszta poniesione. Tam pewnie jeszcze coś dojdzie trochę, bo na półki trochę materiału trzeba kupić i tyle, nie? I tak to leci. Nie ma co tutaj... Aha, pokażę Wam też troszkę, żeby nikt nie mówił, że ja tu nic nie robię, to Wam pokażę może na timelapsach, taki szybciutki, jak tutaj elewację robiliśmy, jak dach robiliśmy.
I co? I tutaj mamy taki budowlany nieład. Wiadomo, jak to jest. Te zielone łaty jeszcze pójdą do wyrzucenia. To jest tak zwane stężenie. Ja go odkręcę i zobaczę, jak to będzie się trzymało bez tego. W tej chwili jest bardzo, bardzo stabilna cała konstrukcja. Wszystkie łaty, które poszły na górę, to mocno tą całą konstrukcję usztywniły. Ale zobaczymy, bo te stężenia po to się daje też właśnie, żeby to miało jakby większą wytrzymałość. Jeśli bez tego będzie też w porządku stało, to po prostu to też zlikwidujemy, a to pójdzie wtedy na półki. Jakiś tam materiał się nie zmarnuje. Tu nam zostały dechy, jest ich chyba 6 czy 8, nie pamiętam już, ale tyle co potrzeba mi jest na drzwi. Na te drzwi, które będą zamontowane tutaj. Tak samo tu pójdzie też zakrywka. Ten kant zobaczymy, czy zlikwidujemy, jeszcze zakryjemy też dechą, czy nie, bo wtedy nam się zmniejszy wymiar drzwi, ale drzwi będą robione samodzielnie, więc nie ma to jak gdyby znaczenia, czy one będą miały 1,95 m. Tutaj damy też, tutaj też pójdzie taka decha po długości, nie? Żeby to zasłonić. I tyle w temacie, no nie ma co tutaj się rozgadywać. Ostatnio ta ulewa, co była, co tam wam pokazywałem gdzieś na wstępie, to tutaj mi woda lała się po prostu ze względu na to, że ta rynna jeszcze nie działa i nie ma tutaj zrobionego odwodnienia. Tu trzeba po prostu kratkę wstawić, znowu parę stówek, to widzicie, już liczyłem, że nie, a jednak znowu trzeba parę stówek tutaj włożyć i tyle w temacie. Luśka, co jest? Hej, proszę pani. No i tyle w temacie. Ja idę się przebieram i do roboty. Następny odcinek nagram wam chyba właśnie o tym, że ile to kosztowało, a tak jak wam mówiłem, chyba już sporo, znaczy sporo, no dla jednego sporo, dla drugiego drugi ktoś powie, że to tam niewielkie pieniądze i tak to leciało. Także pozdrawiam, zdrówka i trzymajcie się.